Kochani, Promień Żary po okrzyku przed nami, no naprawdę ciężka batalia, kochani. Będziemy w tej chwili, zobaczcie, jaka fizyka po stronie Promienia z Żar. Myślę, że to jeden z pretendentów do wygrania w tym turnieju, także tutaj no, nasza młodziutka ekipa Iskry <laughs> oraz Techniki Fundamentalnej, kochani, złożona na ten turniej, no na pewno łatwo w tym meczu, kochani, mieć nie będzie. Słuchajcie, to już jest ćwierćfinał, czyli zostało właściwie 8 drużyn, które tutaj będą rywalizować. Natomiast no powiem tak, boisko jest duże bardzo, jest to duża płyta podzielona na dwie, także powiem Wam, kochani, że jakby w pojedynkę tutaj taki rajd od tyłu jak kudełek dojść i spróbować zakończyć to strzałem może być ciężko, bo dużo siły. Teraz zaczepiony kudełek, mamy, nie wiem czy out, jak pan to zinterpretował, ale jakby nie było, piłka po stronie naszej. Tam jeszcze chyba zabrany Kudzio delikatnie. Chyba ta krótka klepa przy samej linii no, wychodzi poza murawę. Słuchajcie, kochani, myślę, że ten etap to już też jest naprawdę ogromny sukces, słuchajcie, dla naszej młodziutkiej ekipy. Przypominam, kochani, że to naprawdę świetna i wspaniała ekipa nasza, natomiast jakby no nie jest tak mocno, kochani, turniejowa jak inne ekipy na tym turnieju. My tu mocno indywidualnie pracujemy, jak sama nazwa mówi, szkółka techniki indywidualnej. Zdarzają się takie piłki, jak teraz Kudełek, kochani, tutaj uruchomił, wbił piłkę. Patrzcie, ale w tym momencie, no, gdybyśmy zamierzone, celowe podanie zrobili tu tym kanałem, mogłoby narobić krzywdę, ale to takie dosyć przypadkowe przepchanie piłki. Tak jak mówię, kochani, my tutaj nie jesteśmy po wynik, czego jest tutaj też nasze spostrzeżenia, nasze rozmowy. Raz Kudzio w bramce, raz tak oglądałem, kochani, że naprawdę wszyscy dostają wiele wspaniałych szans tutaj do gry w piłę i naprawdę odbywa się to tutaj naprawdę bardzo fajnie, mocno szkoleniowa. No przy okazji robi się jakby wynik sam z siebie, ale myślę, że mimo wszystko, kochani, do robienia tych wyników na poziomie wygrania tego turnieju, to troszeczkę może, kochani, nam tutaj nie starczyć, zabraknąć. Fajny strzał, kochani, Kamarki, ale mimo wszystko bramkarz z Żar to no, facet, który nie takie strzały, kochani, broni, także no, myślę, że tutaj bardziej taki siłowy strzał narobiłby krzywdy. Jest przechwyt Kudełka, świetnie, jest ruletka, brawo, ładnie wchodzi, kochani, już jest w sytuacji, w której może się pokusić o strzał i robi to. Nie, to boczna siatka. Myślałem, kochani, że gol, będziemy mieć rzut rożny. No fajnie, kochani, natomiast spychany bardzo od bramki, kochani, no wiedzą chłopcy z Żar, jak to zrobić. Brawo, <laughs> świetnie. Natomiast no Jakby wiecie, o co chodzi, jak oni kiedyś świadomie będą chcieli podać, wtedy kiedy chcą podać, a nie wtedy, kiedy jakby nie ma co zrobić z piłką, czy pali się już, jak to mówicie, to naprawdę <laughs> zobaczycie, jakie my tu będziemy wyniki, kochani, kręcić. Ale teraz nie, to nie czas wyników, teraz, kochani, to czas nauki, edukacji, to czas, kochani, pracy właśnie nad indywidualnymi umiejętnościami, kochani, także nagranie zespołowe jeszcze przyjdzie czas, natomiast Kudełek, kochani, przejrzał, zobaczył teraz na spokoju z Maćkiem mądrze, chce wciągnąć troszkę zawodników z Żar, ale oni wiedzą, że tu jest spore lotnisko, że tu jest gdzie biegać, kochani, stąd <laughs> nie kwapią się do pressingu, nie kwapią się do dynamicznej gry, tym bardziej, że to jest już mecz numer 5, czyli zbliżamy się pod 100. minutę. Słuchajcie, 100 minut gry i to w interwałach, wiecie co to jest? <laughs> Po raz piąty czy szósty koncentrować się w ciągu kilku godzin, to naprawdę nie jest proste dla dorosłego, a co dopiero dla dzieci. Stąd wielu zwolenników i przeciwników turnieju, kochani, dlatego że generalnie, no mówię, koncentrowanie się tyle razy, nie wiemy, czy dobrze robi, czy źle. Świetnie Kudełek minął dwóch chłopaków, wchodzi do środka pomiędzy trzech, tam jeszcze faulowany na koniec, no odległość, z której będzie mógł się pokusić na uderzenie. Myślę, że tutaj wykonują rzuty wolne sam, kto poszkodowany, stąd Kamarka wykonywał poprzedni. Troszkę ta odległość jest daleka, ale taki spadający listek, bramkarz nie jest za wysoki, tam asekuruje ten strzał wysoki obrońca w bramce. Wyszedł z bramki, ma Kudziu szansę na długi, patrzcie. Ach nie, no nie poszło to w światło bramki, ale brawo za próbę, strzał nie był siłowy, bardziej mierzony, niecelny, ale jakby technicznie nienaganny, także no szukamy rozstrzygnięć. Przypominam, że to są ćwierćfinały, jeżeli nie rozstrzygniemy tego w trakcie... To nie nasz gwizdek, graj! To nie nasz gwizdek z tamtego boiska, Maciek! Igor! Ja cię kręcę. No zatrzymaliśmy akcję, całe szczęście. Brawo Kudełku. Świetnie. Brawo, pięknie to zrobił, bardzo świadomie to, co wam mówiłem, podanie wtedy, kiedy chcemy podać, robi dużo krzywdy, natomiast szkoda, Igor się zatrzymał na gwizdek za moimi plecami, to też jest jakby ogromny, oj, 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 ja tam nie ma bramkarza, ale szczęście, zawodnik z Żar wybija <laughs> piłkę poza linię boczną, kochani, natomiast no naprawdę spore to bojo, naprawdę no gramy na połówce połówki. Połówce, patrzcie.
Tutaj przetransportowanie piłki z bramki do bramki wymaga naprawdę wielu pracy i teraz zobaczcie, wysoko złapany, słuchajcie, zawodnik Maciek na przedpolu, kochani. Co mogę powiedzieć? Kudełek na obronie, kochani. To nie jest <laughs> chyba defensywny mimo wszystko zawodnik. Pamiętam, jak w meczu w Stróżach grał, kochani, na obronie szybkie 3 bramki i niestety nie wygraliśmy meczu, w którym zdecydowanym faworytem byliśmy. Natomiast no, kiedy mówię, Kudełek się pcha tam do tyłu, kochani, to gdzieś tam zawsze no szkoda, bo mimo wszystko ma naprawdę wspaniałe umiejętności i tak dalej, ale wydaje mi się, że defensywny zawodnik jednak chyba ma troszkę jeszcze inne cechy, rzadziej się zapuszcza i tak dalej, natomiast Kudełek jednak jest zawodnikiem, który gdzieś tam lubi pograć z przodu, a na takie piłki właśnie teraz zobaczcie, na takie piłki, gdzie tu są chłopcy naprawdę duzi, silni i tak dalej, zobaczcie, teraz <laughs> próbował Kudeł dryblingiem tutaj wyjść, natomiast patrzcie, jest lewa noga, ładnie dośrodkował i co? I na Adaś nawinięty, Antoś nawinięty, ale przeszkadzają sami sobie chyba. Nie ma siły, kochani, nie wiem czemu tak się to skończyło, że nie oddają strzału, ale dla emocji widowiska mamy tutaj fajną grę. Natomiast mówię, duże bojo, kochani, Kudzio, <laughs> kochani, patrzcie, jest, brawo, zmieścił Bartek. Świetnie, że zmieścił, bo kochani, nie wyglądamy w tym meczu źle, nie wyglądamy gorzej. Natomiast tylko Kudełek w defensywie to jest, kochani, no nic, obym chciał odszczekać te słowa na koniec. O właśnie, Kudeł na dziewiątkę, widzę, że trener też to zauważył, jest bardzo czujny, kochani, zmienia w tej chwili i myślę, że to jest chyba, no... Może jak nie wygramy tego meczu, kochani, to przynajmniej nie będzie kudłowych błędów z wyprowadzenia, kochani, czy które tutaj wynikają z zapuszczania się, bo zostawia zawodnika za plecami. Natomiast Kudeł miał być na dziewiątce, a z przyzwyczajenia został chyba z tyłu. Także zobaczcie, boisko jest naprawdę długie. Brawo, utrzymujemy w boisku piłkę, świetnie. O, jeszcze faulowany, ale utrzymujemy dalej, brawo, świetnie. I teraz chyba mamy piątkę, czyli wyjście z piłki. Nie udało się z tego przywileju korzyści skorzystać. Pan sędzia włożył gwizdek w usta, chciał skończyć. Kudzio, kochani, na dziewiątce. Natomiast zobaczcie, no on chce być pod piłką, chce grać. Oj, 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 zobaczcie, nie w tą stronę. Patrz, pchał, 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 pchał. Czemu pchacie, kochani? Uj, duża siła, przewaga fizy po was.
My rozumiemy, może nie ma troszkę sił, kochani, ale no, żebyście sobie jakieś krzywdy tu na koniec tego spotkania nie zrobili. Teraz Maciuś będzie próbował, słuchajcie, długą piłką uruchomić, jednak wybiera krótkie rozwiązanie do Antosia, który początkową fazę turnieju pograł, kochani, na bramce, teraz jest w polu. To drugi mecz, w którym zmieniamy bramkarza. W poprzednim Kudełek, przypominam, pograł, natomiast słuchajcie, miał grać na dziewiątce na ataku, ale on woli tą piłkę chyba odebrać z tyłu, podprowadzić i strzał oddać, kochani. Natomiast zobaczcie, tym bardziej, że ekipa z Promienia z całym, patrzcie, całą drużyną teraz broni. Natomiast patrzcie, jest Kudeł, odnalazł się w tym. Brawo, super, świetnie, super Szymuś. Jest chłopak jeden wkręcony do ziemi. Pomóż mu ktoś, pomóż mu ktoś. Z kim ma grać? Nikt nie gra, kochani, nikt się nie wystawia. Zasłaniał piłkę na tyle długo, że wywalczył, kochani, out. Natomiast teraz zobaczcie, piłka u Bartka, brawo. Jeszcze raz Bartuś szuka strzału w tej akcji. No i teraz może... Tak jest! Brawo! To chyba był gol! To chyba był gol, słuchajcie, natomiast no... Chłopaki, była brama? Była, nie? Mi też się wydaje, że była. No, kochani, szkoda, jeżeli ta bramka miałaby zaważyć, niech może wejdzie. Cała drużyna tam z linii, wszyscy online, cały Wal, czyli Waldek, Andrzej, Ryszard, wszyscy mówili twardo, że to gol. Natomiast patrzcie, jest przechwyt Kudzia, świetnie, dwa razy główką, brawo, brawo i... Ach, wchodził do bramki tam, kochani, natomiast jeszcze przez dwóch chłopców złapany. No, kochani, byłoby bardzo smutno, wręcz ogromnie smutno, gdyby... Brawo Maciuś, świetnie, graj, graj! Graj, to jest linia. Uwaga. No czemu takie wyprowadzenie robimy, kochani? Ech, szkoda troszeczkę, kochani, ale na szczęście nie, jeszcze Hubert utrzymuje tą piłkę. Gramy, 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 Hubciu, gramy! Tam jest taka strefa, brawo, świetnie, brawo, rozpędza się Hubert. A i zatrzymany, kochani. Nie, brawo jest. Ale się wkręciłem, kochani. Myślę, że i wy się wkręciliście, natomiast mimo wszystko staram się, żeby przekazy były fajne, emocjonalne, ale pamiętajcie, kochani, że jeżeli to nie jest nam dane wygrać, po prostu nie wygramy. Przed sekundką był zdobyty gol, chłopak Wtoczył piłkę do bramki, z bramki ją wytoczył, ale to naprawdę nic tutaj nie zmienia. Pojedziemy chwilkę szybciej do domku. Brawo Kudziu ruletą na koniec i teraz patrzcie, jeszcze jest piłka do przodu, tu do boku w tym momencie, patrzcie, jeszcze Bartek to przechwyci. Jeszcze możemy z tego coś zrobić, tak jest. Brawo, brawo. Zobaczcie, bo żeby się sami z sobą jeszcze nie kiwali. Brawo Bartuś, piękna walka, teraz Kudeł to przechwyci. No piękny ten meczyk, naprawdę, musicie przyznać, brawo Kudełek, świetnie przepchał piłkę, czemu ten nasz 11 nie poszedł za tą piłką? A i myślał, że Kudeł będzie sam kończył, a on zewnętrzną częścią buta pięknie podesłał tą piłkę do niego. Grajmy to szybko, tak jest. Może się uda, słuchajcie, z tego ostrego kąta coś tam nawywijać, wbijał Kudeł piłę. Aj, cudowny mecz, kochani, cudowny mecz. Natomiast naprawdę szkoda, że bramka, która tam wpadła, no nie została dostrzeżona przez pana sędziego, który jest tam, gdzie jest, bo przypominam, kochani, że my tak naprawdę, słuchajcie, nie mamy żalu czy pretensji. To nie na tym polega. Pan sędzia podejmuje decyzję z miejsca, w którym stoi, kochani. Jeżeli nie był 100% pewien, kochany, to po prostu nie podjął takiej decyzji i my to doskonale rozumiemy. Natomiast no, mimo wszystko jakiś tam niedosyt kibicowski na pewno jest. Natomiast gramy, gramy cały czas, kochani, gramy. Dobre spotkanie, naprawdę bardzo dobre. Brawo Maciuś, teraz Bartek, patrzcie, świetnie. Brawo. Kudeł wycofał do tyłu, kochani, czyli chce się czuć bezpiecznie. Patrzcie. Brawo Kudełku, jest przechwyt, świetnie. Brawo, super. Kamarka, brawo i puść kolegę, puść. Ach, będzie ci ciężko, bo on ma rok mniej, kochani, a silne chłopy są naprawdę. Patrzcie, brawo, może Bartek spróbuje. Brawo, świetnie, ale ładnie się obrócił, piękny ten zwód i aj, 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 aj. Troszkę zabrakło, żeby ta piłka doszła do celu, kochani. Natomiast zobaczcie, Kudeł to przeczyta. Ręką, ręką, graj, graj, graj. Brawo Kudziu, piękna akcja, kochani, aj, troszkę zabrakło, żeby to wpadło, natomiast no, <laughs> gra za połowę, nie wiem, czy może być, czy nie, kochani, ale jest. Patrz, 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 tak jest. Super, i gramy, i gramy, Kudziu, gramy, jeszcze piękny mecz, super. Oj, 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 <laughs> słyszeliśmy, u Jezu, kochani, oni są naprawdę wspaniali, tutaj każdy daje z wątroby, słuchajcie, i za to ten 2.11 kochamy. Tu nie ma żadnej kalkulacji, kochani, tu nie ma po prostu nic, tu jest czysta, prawdziwa gra. Natomiast słuchajcie, no, jedenastki, nie wiem jak to tutaj, jeżeli będą jedenastki, kto tu pewniejszy. Fizycznie wygląda Promień dużo lepiej, bramkarz też, kochani, warunki fizyczne naprawdę spore, natomiast no, Patrzcie, może w regulaminowym jednak czasie, kochani, patrzcie. Nie ma. Jak tam, kochani, odpuścili taką akcję. Nie będzie rzutów karnych, kochani. Biją podłogę chłopcy, szkoda, bo błąd, który tutaj był w tym miejscu, zaważył na wyniku. Ta bramka nieuznana, kochani, nie daje nam tutaj prawa gry i zabawy dalej. Szkoda troszkę, ale tak jak mówiliśmy prędzej. Natomiast gratulujemy serdecznie, kochani, całej naszej ekipie. Jedziemy do domku, bo zmarzliśmy bardzo. Gratulacje dla was, chłopcy. Naprawdę piękne granie. Była brama? Była brama, nie? No. To musicie iść powiedzieć panu sędziemu. <laughs> Ale to już, kochani, nic nie zmienia. Szkoda generalnie, nie? Dziękujemy, do zobaczenia. Tak.